Witaj. Lęk pozwala nam trwać i zapewnia bezpieczeństwo. Bez niego nie mielibyśmy odruchu hamowania w rozpędzonych samochodach czy instynktu szukania bezpiecznych tras podczas wspinaczki. Lęk może być strażnikiem i drogowskazem. Jest nam więc potrzebny, jednak tylko wtedy, gdy nie jest nadmierny ani długotrwały. Gdy wymyka się spod kontroli i staje się nieproporcjonalny do zagrożenia, sprawia, że przestajemy myśleć racjonalnie. Zamiast mobilizować nas do działania, utrudnia szukanie rozwiązań, podejmowania decyzji, a w codzienności wprowadza ciągłą walkę z niewidzialnym wrogiem. Medytacja może nauczyć nas łagodzenia niepokoju związanego z lękiem, umożliwiając kontrolę emocji i świadome pozwolenie sobie na odczuwanie zaistniałych stanów wewnętrznych oraz pojawiających się myśli, pokazując, jak życzliwie zdystansować się do nich, ucząc, iż nie musimy wierzyć we wszystko, co myślimy. Zatem zacznijmy. Usiądź lub połóż się wygodnie. Oddychaj powoli i równomiernie przez nos. Skupiaj swoją uwagę jedynie na oddechu. Rozluźnij ramiona, brzuch i nogi. Obserwuj swój oddech z uczuciem akceptacji i wdzięczności za to, że jest Twoim towarzyszem bez względu na okoliczności. Odczuwaj delikatne unoszenie się i opadanie klatki piersiowej. Stań się obserwatorem swojego oddechu.
Po prostu bądź tu i teraz. Poczuj, jak twój oddech oddycha się sam. Skupiając się na oddechu, możesz zauważyć, że twój umysł zaczyna oddalać się, że pojawiają się myśli. To całkiem normalne. Gdy zauważysz te myśli, popatrz na nie z dystansu. Zauważ je, lecz się nie angażuj. Nie jesteś swoimi myślami. Nie jesteś swoimi myślami. Jesteś jedynie obserwatorem tych myśli. Myśli są jak chmury lub bańki. Powstają, unoszą się i docierają do naszej świadomości. Jednak pozostawione same sobie również unoszą się, rozpraszają lub pękają. Pozostań przez chwilę ze swoim oddechem, świadomy chmur myśli lub baniek myśli. Myśli nie są stałe, nie są ustalone. Przybierają różne kształty i rozpadają się, znikają. Zdmuchiwane przez wiatr przychodzą i odchodzą. Nie możemy chwycić chmury lub bańki. Nie ma zatem sensu chwytać się myśli. Pozwól im po prostu być. Wyzwalają się same, lecz niech nie opanowują twojego umysłu.
Po jakimś czasie znikają jak kreślone na wodzie palcem rysunki. Pozostań świadomy oddechu. Nie podążaj za swoimi myślami. Nie przywiązuj się do nich. Nie zatrzymuj ich i nie odpychaj. Pozostań świadomy swojego oddechu. Świadomy tego stanu bycia, nie działania. Świadomy myśli, nie myślenia. Spokojny wdech i spokojny wydech. Bądź dla siebie wyrozumiały. Praktykuj z szacunkiem, pozwalając myślom zmieniać się i płynąć. Nie walcz z nimi. Zauważ je, uszanuj i jednocześnie pozwól im odpłynąć. Pozostawaj świadomy oddechu. Obecny tu i teraz. Obecny z oddechem. Pamiętaj, że nie jesteś swoimi myślami. Jesteś jedynie ich obserwatorem. Możesz przyglądać się swoim myślom z ciekawością lub podziwem. Nie przedłużaj jednak tych, które minęły i nie zapraszaj intencjonalnie nowych.
Umysł jest energią, a energia zawsze krąży. Zawsze więc będzie towarzyszył ci strumień wyzwalających się myśli. Od ciebie zależy jednak, jaki rodzaj energii chcesz zaprosić do siebie. Od ciebie zależy, jakiego nabierze ona kształtu i czy pozwolisz jej na opanowanie twojego umysłu, czy na zniknięcie, jak kreślone palcem po wodzie rysunki. Pamiętaj, nie jesteś swoimi myślami. Jesteś jedynie ich obserwatorem. A teraz weź jeszcze kilka głębokich wdechów i wydechów. Kiedy poczujesz gotowość, otwórz oczy i rozejrzyj się wokół siebie. Do zobaczenia. I pamiętaj, dbaj o siebie.